Cześć, witam Was na serwerze Minecraft Blowa. Mm, tutaj jest cała administracja serwera. Tam jest skin Minecraft Blowa. Tutaj jest cała e, moderatorzy serwera cali. Tutaj mapa Survival Games. Tutaj jest Survival e, i R P G. A tutaj jest event. Na eventa wam zaprezentuję. Tam jest parkour. I będziecie mnie bardzo dobrze mogli słyszeć, bo ja w tej chwili za chwilkę będę włączył muzykę, więc yy, już sobie przygotowuję się i zaraz będzie leciała muzyka, będziemy szli grać. Dobra, przygotowuję muzykę. Mhm.
Uno, dos, tres, cuatro, bajando mi combo por un alboroto. Uno, dos, tres, cuatro, salte. Pasando mi combo. Uno, dos, tres, cuatro, bajando la casa forman alboroto. Uno, dos, tres, cuatro, pasando mi combo.
Wróciłem. Jestem na spawnie. I to chyba na tyle było z serwera blow kropka craftbox kropka p l. Zapraszam na serwer.